Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dobry wieczór. Serdecznie witam w piątek, w dziewięćdziesiątym ósmym dniu naszej modlitwy. Najpierw słowo do dzisiejszej Ewangelii, a potem nasza modlitwa, koronka do miłosierdzia Bożego. Moi drodzy, dzisiaj czytamy w ogóle przepiękny tekst, ostatni rozdział Ewangelii Świętego Jana, dwudziesty pierwszy rozdział, wersety od piętnastego do dziewiętnastego. Piotr otrzymuje władzę pasterską, ale najpierw Jezus pyta go o miłość. Piotrze, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Wiemy, co Piotr odpowiada. Dostaje trzy razy to pytanie od Pana Jezusa. W ogóle jest to jeden z ulubionych fragmentów Słowa Bożego dla mnie. On mi towarzyszył przed święceniami diakonatu. Chciałbym krótko, a może troszkę dłużej, ze względu na to, że, że jakoś ten tekst jest też dla mnie ważny, dzisiaj z Wami się nim podzielić. Jak patrzę na Piotra apostoła, to jest to na pewno osoba, która w pewnym momencie swojego życia upadła, zgrzeszyła, zaparła się Pana Jezusa pomimo zapewnień.
I do tego, który więcej zgrzeszył, Jezus mówi, czy miłujesz mnie więcej, aniżeli ci? Piotrze, nie patrz na, na swoją przeszłość, patrz na moją miłość. I myślę, że ważne jest, żebyśmy to też w naszym życiu usłyszeli i zrozumieli. Miłość zakrywa wiele grzechów, potem to święty Piotr napisze w swoim, w swoim liście. Myślę, że Piotr wiele razy myślał, czasami też mówił, mamy to na kartach Ewangelii, że ja wiem, że Cię kocham. Ja, ja nigdy, ja nie, Ciebie nie, nie zdradzę. To, to było naiwne bardzo. A to nawrócenie Piotra, i to dzisiaj mamy też w Ewangelii mocno wyakcentowane, polegało na tym, że on zmienił swoje myślenie. Ja właśnie, ja nic nie wiem. Ty wiesz wszystko. Ty wiesz. Ile dzisiaj, iluż ludzi dzisiaj, młodych, starszych, mówi do siebie: ja wiem, że Cię kocham, ja Ciebie nie zostawię, ja chcę uczynić Ciebie szczęśliwym, szczęśliwą. Myślę, że człowiek nie może do końca wiedzieć, czy jest zdolny do miłości, a już na pewno sam z siebie. Ty wiesz, Panie. Miłość musi być oparta na źródle miłości, a tym źródłem miłości dla nas jest, jest Pan Bóg. Nikt z nas nie może być źródłem miłości. Człowiek jest tym, który przyjmuje miłość. I każdy z nas da tyle miłości drugiemu człowiekowi, ile potrafi przyjąć też od innych. I często zagubienie nas polega na tym, że w naszych relacjach, może w domu, nie doświadczyliśmy miłości. Wiele osób, którzy powinni nas darzyć miłością, tą miłością nas nie obdarzyli, a sami może nie umieliśmy o tą miłość prosić, otwierać się też na tą miłość. I dzisiaj Pan Jezus mówi: Piotrze, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? I Piotr odpowiada: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham, Ty wiesz, jaka jest moja miłość do, do Ciebie. Ty, Ty wszystko wiesz o mojej przeszłości, o mojej teraźniejszości, o mojej przyszłości. Wszystko wiesz. Wszystko. I ten dialog się nie kończy na wyznaniu Piotra, wyznaniu miłości. Jezus mówi: jeżeli mnie kochasz, to będziesz dla mnie cierpiał. Jeżeli mnie naprawdę kochasz, to pójdziesz tam, gdzie nie chciałbyś iść. Poprowadzą cię dokąd nie chcesz i pójdziesz tam, dokąd nie chciałbyś pójść.
Myślę, że to miłość sprawia, że robimy rzeczy, których po ludzku czasem nie chcielibyśmy robić. Że robimy wysiłki, które sprzeciwiają się czasem naszemu egoizmowi, czasem naszemu zamknięciu, czy jakimś naszym lękom. Miłość okazuje się silniejsza od lęku przed, przed cierpieniem. Święty Jan pisze, kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości. I na koniec warto też modlić się o to, byśmy potrafili łączyć czy widzieć taki ścisły związek miłości z doświadczeniami naszego życia, takiego życia, jakie, jakie obecnie też przeżywamy. I prośmy, prośmy o miłość, o miłość do, do Pana Boga. Tacy, jacy jesteśmy, pamiętając o tym, że On zna naszą przeszłość, naszą teraźniejszość i, i naszą przyszłość. To tyle, jeśli chodzi o to słowo dzisiejsze z Ewangelii Świętego Jana. Jutro będziemy mieli kontynuację tego, tego słowa i zamknięcie dwudziestego pierwszego rozdziału Ewangelii Jana, ale to będzie jutro. Dzisiaj już modlimy się koronką do Miłosierdzia Bożego. Zachęcam do pisania swoich, swoich intencji i za chwilę zaczniemy modlitwę. Jest tutaj intencja o zdrowie dla naszej rodziny, zakończenie pandemii. To jest intencja Agnieszki. Prośmy Pana. Intencja Joanny za Ewę, Edka, Danutę oraz o zakończenie pandemii. A ja chciałbym się pomodlić dzisiaj za, za osobę, która w tym momencie bardzo, bardzo potrzebuje miłości, która być może tej miłości ma jakiś deficyt, właśnie brak, która cierpi z tego powodu, że, że tej miłości nie doświadcza. Tę konkretną osobę Panu Bogu polecam, On wie, kto najbardziej tej miłości potrzebuje. I jeszcze Jolanta modli się w takiej intencji: Jezu, dziękuję Ci za Twoją miłość. Oczyść moje serce, moje myśli, abym potrafiła dostrzec, dostrzec Twoje oblicze w drugim człowieku. Joanna, o zdrowie i pomyślność dla mnie i za moją rodzinę.
Prośmy Pana w naszych modlitwach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Intencja Zofii, która modli się za osoby chore i cierpiące. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jest jeszcze intencja Marka, który modli się w intencji dzieci cierpiących z powodu przemocy domowej.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Święta siostro Faustyno, módl się za nami. Święta Urszulo Leduchowska, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i modlitwę. Zachęcam do tego, żeby wrócić do tego dzisiejszego Słowa Bożego, które komentowałem na początku naszego spotkania. To jest Ewangelia Jana, dwudziesty pierwszy rozdział, wersety od piętnastego do, do dziewiętnastego. Bardzo, bardzo polecam i zachęcam na, do przeczytania. No i zapraszam jutro na nasze spotkanie kolejne. Życzę Wam też dobrego odpoczynku. Jutro sobota, dobry czas, żeby odpocząć, pobyć z najbliższymi, bo to jest też bardzo, bardzo istotne. No cóż, już nie będę gadał w koło. Zapraszam o dwudziestej pierwszej. Życzę dobrego wieczoru, spokojnej nocy. Trzymajcie się ciepło. Z Panem Bogiem. Dobranoc.